Nikt już nie wychodził z domu bez powodu. W zasadzie większość ludzi nawet nie miała powodu, by posiadać ciało zdolne do wyjścia. Zamiast tego logowali się do Veru, globalnej sieci wirtualnych interakcji, gdzie każdy miał swoją idealną wersję, młodą, piękną, pozbawioną wad. Spotkania, randki, praca, sztuka, nawet śmierć. Wszystko działo się tam. Ludzie mówili, po co wychodzić, skoro wszystko co dobre dzieje się w Veru. Nikt już nie czuł zimna ani wiatru, nie słyszał odgłosów miasta, nie czuł zapachu drugiego człowieka. Z czasem zaczęto uważać fizyczny dotyk za coś nieczystego, archaiczny relikt biologicznego świata. Lira miała trzydzieści pięć lat, przynajmniej tak wskazywał jej biologiczny zegar, bo w Veru wyglądała na dwadzieścia. Była terapeutką emocji, zajmowała się naprawianiem awatarów, które przejawiały niepożądane uczucia, smutek, tęsknotę, lęk. To uczucia były teraz błędem w kodzie. Pewnego dnia zgłosił się do niej klient o imieniu Noah. Miał problem, którego Lira dawno nie słyszała.
Nie potrafię już czuć niczego w Veru. Wszystko jest takie puste.
Puste? To niemożliwe, przecież system generuje pełne spektrum emocji.
Właśnie o to chodzi. To nie są moje emocje. One są zaprogramowane. Chcę poczuć coś prawdziwego.
Noah zaprosił ją na coś, czego nie powinna była zrobić – spotkanie poza Veru. W rzeczywistości. Na początku myślała, że to żart. W świecie, gdzie prawie sto procent ludzi żyło podłączonych do sieci, spotkanie na żywo było uznawane za ekscentryczne, a nawet niebezpieczne. Ale ciekawość zwyciężyła. Kiedy się spotkali, nie wiedziała, jak się zachować. Nie było filtrów, korekcji światła, dopasowanego tonu głosu. Noah był zwyczajny, może nawet brzydki, ale gdy przypadkiem dotknął jej dłoni, coś się w niej złamało. To nie był idealny dotyk jak w symulacji. Był zbyt ciepły, zbyt ludzki, zbyt prawdziwy. Od tego dnia zaczęła coraz częściej opuszczać Veru. Z czasem odkryła, że są inni tacy jak ona. Ludzie, którzy spotykali się w małych grupach, rozmawiali twarzą w twarz, śmiali się bez emotikonów. Nie mieli planu, nie tworzyli ruchu oporu. Po prostu chcieli znów być ludźmi. System szybko to zauważył. Władze Veru nazwały ich zagrożeniem dla równowagi emocjonalnej społeczeństwa. Zaczęto ich śledzić, banować, usuwać konta. Ale Lira wiedziała już, że nie da się wrócić. Kiedy raz poczujesz prawdziwy dotyk, wirtualny świat przestaje wystarczać. Lira siedziała w opuszczonym parku, obserwując, jak jesienne liście spadają na ziemię. Z kieszeni wyjęła mały komunikator. Wiadomość od Noah.
Spotkajmy się jutro. Mam dla ciebie coś. Zapach deszczu.
Uśmiechnęła się. W świecie, gdzie wszystko było sztuczne, prawdziwość znów zaczynała mieć znaczenie. Kiedy opowiadamy historie o przyszłości, często zapominamy, że one tak naprawdę są o nas. O tym, co dzieje się tu i teraz. Bo pytanie brzmi, czy my naprawdę jesteśmy tak daleko od świata, w którym ludzie przestają się spotykać? Zastanów się. Czy częściej rozmawiasz z ludźmi twarzą w twarz, czy przez ekran? Kiedy ostatnio poznałeś kogoś nowego bez aplikacji? Kiedy ostatni raz ktoś zapukał do twoich drzwi bez wcześniejszego pisania na Messengerze? Dziś żyjemy w rzeczywistości, gdzie pracujemy zdalnie, uczymy się zdalnie, randkujemy w aplikacjach, kłócimy się w komentarzach, a samotność staje się epidemią, choć mamy więcej połączeń niż kiedykolwiek. Paradoks, że po prostu pierwszy etap Veru. Czy jest jeszcze szansa, żeby to odwrócić? Być może. Ale wymaga to czegoś, co dzisiaj staje się luksusem. Odwagi. Odwagi, by wyjść do ludzi. Odwagi, by zadzwonić zamiast pisać. Odwagi, by spotkać się bez perfekcyjnego filtra i idealnego oświetlenia. Odwagi, by pokazać swoje prawdziwe ja, kiedy świat uczy nas, że powinniśmy być wersją premium samego siebie. Czy da się jeszcze to odwrócić? Tak, jeśli zaczniemy od jednego, od małych gestów, od prawdziwych rozmów, od obecności, od dotyku, od człowieka. A może powinniśmy przygotować się na Veru? Może Veru już nadchodzi? Może to naturalna droga ewolucji człowieka. Może wirtualność będzie tak wygodna, że staniemy się jej częścią. Ale zanim to się stanie, warto zadać jedno pytanie. Jeśli świat zmierza w stronę pełnej cyfryzacji relacji, to czy nie powinniśmy najpierw nauczyć się, czym jest prawdziwa relacja? Bo jeżeli nie zrozumiemy jej teraz, w tym dniu, to jak mielibyśmy ją ocalić w za sto lat? Być może Veru kiedyś powstanie. Być może wszyscy będziemy mieć idealne awatary, idealne emocje, idealne światy. Ale pytanie, które musimy sobie zadać dzisiaj, brzmi, czy jesteśmy gotowi oddać prawdziwość w zamian za doskonałość? I czy perfekcyjne uczucia mogą zastąpić te prawdziwe? Może przyszłość nie będzie walką człowieka z maszyną, ale walką człowieka z wygodą. Zanim skończymy ten odcinek, mam do was jedną prośbę. Coś, co może brzmieć zaskakująco prosto, ale w świecie pełnym ekranów jest prawie rewolucyjne. Chciałbym, żebyś po wysłuchaniu tego odcinka spotkał się dziś z jednym człowiekiem, z kimkolwiek. Może z kimś bliskim, może z kimś, kogo zaniedbaliśmy, a może z kimś, kogo dopiero poznasz. Nie pisz do niego, nie dzwoń na wideo. Po prostu spotkaj się, usiądźcie obok siebie, zobaczcie swoje prawdziwe twarze, usłyszcie prawdziwy śmiech, poczujcie tę obecność, której żaden algorytm nie potrafi podrobić.
Bo jeżeli chcemy, żeby przyszłość nie zamieniła się w Veru, to musimy zacząć od małych ludzkich decyzji. Od jednego kroku, od jednego spotkania, od jednej rozmowy. A więc, zanim wyłączysz ten odcinek, zamknij oczy. Pomyśl o kimś, z kim naprawdę chciałbyś porozmawiać. I zrób to dziś, nie jutro, nie kiedyś. Bo przyszłość, w której nie gubimy siebie, zaczyna się od jednego małego gestu. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.